Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawi Wszystkiego. Dziś specjalny odcinek grudniowego maratonu i opowiem Wam o kontrowersyjnej decyzji Marcina Dubiela z ostatniej chwili. Czy popularny youtuber ostatecznie kończy z karierą? Oglądajcie do końca, aby się dowiedzieć. Na początku chciałem jednak pozdrowić osobę oglądającą mój kanał od dawna, czyli Aleksy. Jeżeli to Ty chcesz być w ten sposób wypromowany, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i napisz komentarz. Nie zapomnijcie również o odwiedzeniu Instagrama. Zapraszam do oglądania. Team X to obecnie najpopularniejszy polski projekt na YouTubie. W trakcie jego trwania zamknięci w willi, zwanej też Domem X, youtuberzy dzielą się chwilami swojego wspólnego życia. Jeden z nich, Marcin Dubiel, nie pojawiał się w zasadzie w ostatnim czasie w żadnym z filmików. Czy chłopak zostanie wyrzucony? Taka informacja obiegła polskie media niedługo po umieszczeniu przez popularnego youtubera filmiku, na którym wyraźnie widać, jak wspólnie ze swoim znajomym śmieją się z jednego z mieszkających w Kenii dzieci. Internauci byli oczywiście bezlitośni, co można było w łatwy sposób przewidzieć. Chłopak usunął co prawda relację ze swojego story na Instagramie oraz zamieścił przeprosiny. Kochani, chciałem przyznać się do błędu, przeprosić. Nagrałem relację, która była po prostu zła. Nie miałem złych zamiarów i nie chciałem żadnego dziecka, któremu tutaj pomagam, przedstawić w zły sposób. Nie pozwólmy złemu doborowi słów przyćmić najważniejszego celu, jakim jest pomaganie, napisał. Marcin to obecnie jedna z największych gwiazd na polskiej scenie YouTube'a. Jego kanał obserwuje jeden przecinek dwa miliony użytkowników. Również liczba obserwujących na Instagramie jest porażająca, bo wynosi ponad milion. W jednym z ostatnich wideo Marcin przyznał nawet, że adoptował dziecko z Kenii. Jednakże na próżno było szukać jakichkolwiek informacji odnośnie kontynuowania przygody w, teamie, w Teamu X, projekcie założonym przez Stuu, w którym udział biorą Lexi Chaplin, Julia Kostera i Kacper Błoński. Więcej o tym możecie się dowiedzieć w filmach proponowanych. Fani teamu już od kilku tygodni zasypują pozostałych członków pytaniami dotyczącymi dalszych losów ich współpracy z Marcinem Dubielem. W najnowszym filmiku uwielbiana przez internautów Lexi Chaplin zorganizowała zabawne Q and A, gdzie jedno z pytań dotyczyło właśnie popularnego youtubera. Gwiazda sieci przyznała, że jej kolega sam podjął decyzję o wycofaniu się na jakiś czas z przestrzeni publicznej. Marcin robi sobie teraz taką przerwę dla siebie, chce się skupić na sobie, zrobić mini pauzę od całego projektu, przemyśleć wszystko, przyznała. No i dzisiaj Dubiel opublikował film, w którym wycofał się chwilowo z projektu. Nie wiadomo na jak długo. A wy jak myślicie, jak to się skończy? Koniecznie napiszcie swoją opinię w komentarzu, nie zapomnijcie również o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę i odwiedzeniu Instagrama.
Wielki grudniowy maraton filmów na kanale Ciekawi Wszystkiego. Już od o poprzedniego tygodnia filmy będą w każdą środę o piętnastej, piątek o piętnastej i w niedzielę o godzinie jedenastej. Oraz dodatkowo w okresie Bożego Narodzenia filmy będą codziennie. Dzisiejszy film jest specjalem. Będą one pojawiały się niezależnie od planowanych filmów.